Za duże ubrania i mówili: szybko urośniesz, będzie dobre. I ostatnio byłem ich odwiedzić w domu, patrzę, jest kurtka z tamtego okresu. No to mówię, słuchajcie, założę, przymierzę. No i założyłem, stanąłem przed lustrem, zapiąłem guziczki i nie uwierzycie, nadal jest za duża. Ale kurtka to jeszcze nic. Ja byłem jedynym dzieckiem w szkole podstawowej, jedynym, które miało podwinięte rękawy nawet w t-shircie. Na szczęście tylko ja i moja rodzina wiedzieliśmy, że to jest t-shirt. Reszta myślała, że to sukienka. No. Ale wydaje mi się, że najbardziej wrodziłem się do mamy, bo moja mama była nauczycielką, więc wiecie, no, dużą wagę przywiązywała do wykształcenia, kultury osobistej. Mój ojciec pracował w hucie szkła, więc dużą wagę przywiązywał do szkła. <laughs> Dlatego ja dziś umiem pić z kulturą. Ale słuchajcie, moja mama, jak byłem mały, rzuciła na mnie klątwę. Powiedziała, żebyś kiedyś cudze dzieci uczył. I słuchajcie, skończyłem studia, klątwa zaczęła działać. Zostałem nauczycielem matematyki w zawodówce, na pół etatu. I muszę wam opowiedzieć pewną historię, która przydarzyła mi się naprawdę. Jest 8. godzina lekcyjna, siedzę sobie przy biureczku w klasie, prowadzę tą lekcję, coś tam robię swoje rzeczy i nagle do mojego biurka podchodzi cała klasa. Na 8 godzinie lekcyjnej podchodzi cała klasa. Na szczęście w zawodówce na 8 godzinie lekcyjnej cała klasa to są 4 osoby. No ale podchodzą do biurka i pada taki tekst. Panie, bo by nam się przydało po trójce z matematyki. A mnie ktoś wcześniej zapierdzielił 2 kołpaki do golfa. No to mówię, a mnie by się przydały 2 kołpaki do golfa. Spojrzeli na siebie, taka rozkminka, poszli. I myślę sobie, temat załatwiony, ale nie, wracają na następną lekcję, podchodzą znowu do biurka. Nadal interesują pana te kołpaki? No to ja lecę swoje, a was nadal interesują trójki z matematyki? I ja, słuchajcie, wychodzę przed szkołę, patrzę, golf na kołpakach stoi i taki podjarany opowiedziałem tę historię w pokoju nauczycielskim. No i oczywiście o wszystkim dowiedział się dyrektor szkoły. Wezwał mnie na dywanik i mówi tak. Panie Jarosławie, słyszałem o tej historii z kołpakami. No, pan w ogóle nie dba o dobro szkoły. O moje dobro pan nie dba. O dobro kolegów nauczycieli pan nie dba. A nie załatwiłby pan do Toyoty? Oczywiście cała historia skończyła się na posterunku policyjnym i na tak zwanym okazaniu policyjnym. I tu pytanie do państwa, czy państwo kiedyś uczestniczyli w okazaniu policyjnym? Czuję się bezpiecznie, cieszę się, dlatego teraz przed państwem okazanie policyjne.